Pięknie, kurwa! Ta gra jest dla ludzi, którzy mają problemy psychiczne. No i witamy na początku. No pa, co się dzieje? Tu max lewo było? Chyba ta. No kurde! Co jest, ty? Aż sam nie dowierzam, że idzie jak idzie. osiemnaście procent, już praktycznie rekord od razu. Jesteś dalej niż Flotar przez całego trzygodzinnego streama? No mówię, coś jest, coś jest dziwnego. Nie wiem, może dziś dobry dzień na granie i wbijanie rangi w Valoranta. Percepcja gracza się poprawiła. No i tu się zaczyna dopiero... Tu się schody zaczynają. Co tam było na górze? A. Tu. No i ten... No i, no i tu. Tu jest dopiero ciężko. Tu się zaczyna. Kurwa! Co jest? Ty, poważnie. Wiecie ile razy, ile próbowałem tu skakać? Wczoraj? No dobra, no. Już tutaj noga się podwinie. Niestety. Za lekko. O! Dobrze. Nie spadłem zbyt daleko. Ta melodia gra we mnie. No troszkę za lekko. Niestety. Ale odrobiliśmy już. Witam oraz pozdrawiam. Cześć Sebastian, witam również i pozdrawiam. Życzę miłego wieczoru. Powrót. Na rewir.
Oh, look at those arms. Your arms look so fucking cute. They look like little cigarettes. I bet I could smoke you. I could roast you. And then you'd love it. You'd text me I love you.
Niestety.
And then I'd fucking ghost you.
Money Machine? A! No to jest ciężki skok, naprawdę. Niestety. No mówię wam, tutaj przez całego streama się zatrzymałem wczoraj na tym. Nie mogłem. Po prostu to jest kurwa... To jest naj, najcięższy skok. Nie licząc wiaderka.
Dzięki, Bultras. Skipnij to. A czemu? Śpiewa chłop o maszynce do pieniędzy. Dobra. O, to też gites. Chłop? No, albo chłopuwa, nie wiem. Dobra. Chodź do nas? Nie, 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 ja do góry tylko, widzu. Nie! Niestety. Nie no. Jest! Zachowałem czasu sobie. Z pięć minut zaoszczędziłem. Git. I teraz lepiej za mocno niż za słabo, ale nie za mocno, bo nigdy nie wskoczę. Tak. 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 Lecimy. Wiadro! Jak najbliżej krawędzi i... Tak! Uh! Dobra. Max lewo. Tu. Tu. I tu tapik ze środka. Pięknie, kurwa! I tu delikatnie mocniejszy tap chyba. Tak mi się wydaje. No. Pięknie.
Siema Witek, powiedz, czy w miejscu neona będzie coś jeszcze, czy już wyjebane, a no i pozdrawiam czat moc.
Będzie, ja go podniosę. W końcu zbieram się powoli za to, wiesz, turbo sprężara? Zbieram się. Dobra. Tu będzie, jesteśmy blisko rekordu. Max prawo tutaj? Czy jak to się robiło? Nie, no teraz go nie podniosę, bo to lepiej nie. Oj. Jasny gwint, widzowie. dwadzieścia procent. No i tu nie doszedłem nigdy dalej niż tu. To był mój re- rekord. A sekundę, bo da się tu w dół skoczyć bezpiecznie? Tak. Coś na lewo jest. Co tam jest? Zobaczcie, że tu się linie kończą. Wczoraj mieliśmy to sprawdzić, ale... Wleciałem tam.
Nie wiem, co tam jest. Winda? To nie idę tam.
Teraz czas, by pomodlić się o błogosławieństwo do naszego jedynego Pana Władcy Mira Arwaralda Tararymir Bygdi Urymis Holdi Wariertow Skeput Urymis Holdi Wariertow Skeput Ginnungagap Niflheim Muspelheim. Ild is Droberfalder. Emir Jotun.
Tak.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Jak tu się skakało?
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Tu nie max prawo, nie? Tylko tu było tak na wyczucie w prawo, po prostu hopnąć na to. Nie, że tapik, ale skok. O tak. No i ten skok mnie pokonał niestety. Ostatnio. Ten skok. Na ten, na tą krawędź.
W T F.
W T F? Nie wiem. Dziękuję Serwan za siedem dolarków. I Big Vibes mi w pawcie od Don Zakolnikow. Ogólnie to tak. Nie możesz... Ciężki skok, bo jest na piksel. Za lekko. Dedek. Za mocno. Dedek. Jakby musisz idealnie. No nie ma... No idealnie. Za mocno. No niestety. No i tak to jest, kurwa, z tym skokiem. Jest pojebany ten skok. Odechciewa mi się.
Żyjemy w symulacji, żyjemy, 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 żyjemy w symulacji.
Nie wiem, no kurwa. Nowe rzecz na koncercie? Ta, ta. Obudź się, obudź się, obudź się. I teraz zaczynasz słyszeć monitory podpięte do ciebie. Pik, pik, pik. Słyszysz? Nie no, ja żartowałem, nie ma żadnych monitorów. O. Once upon a time.
Kiedyś,
Once upon a time.
kiedyś Veigar to był zwyczajny jordl, wszystko zmieniło się. Wszedł na ścieżkę zła, ścieżkę zła, na ścieżkę zła, na ścieżkę zła, a, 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 a.
O, nieźle.
Kupca życie wiodłem, choć niedługo, bo wiesz, oszukali mnie ci handlarze. Noksjanie, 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 e, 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 e.
To chyba Veigar się utożsamia z tym głosem.
W młodości odkrywca, w przyszłości mroczny mag.
Głos jak miód.
Chce zdobyć cały świat i już wie jak.
Kurwa. Lżej tam muszę.
Na mapie
Ikonka jest.
Jest.
Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie.
Ogłuszy mnie.
Strasznie widuje na mapie Veigara, ikonka jest.
Mrozi w chuj, co ty gadasz? Dobra nuta.
Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie.
Wnet ogłuszy klatką mnie.
Veigar, Veigar, Veigar.
<laughs>
Veigar, Veigar, Veigar. Zamknięty został w noksjańskim lochu, skazano go na mrok i wtedy zrozumiał.
Biedny.
Przysiągł zemstę, przysiągł zemstę, przysiągł zemstę, e, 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 e. Pobierał nauki od potężnych magów, teraz osiągnie to, czego tak pragnie.
No i chuj!
Kontrolę, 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 e, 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 e.
Na kolana rzuci świat, będzie państwa miał stu. Weźmie to, czego chce, swoim kombem.
Na mapie Veigara ikonka jest. Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie. Strasznie widuje na mapie Veigara ikonka jest.
Niestety, widzowie. Ta gra jest dla ludzi, którzy mają
Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie.
problemy psychiczne.
Veigar, Veigar, Veigar. Veigar, Veigar, Veigar. Kiedy myślisz, że już wymkniesz się, porzuć swą nadzieję, poddaj się szybciej.
Lewo? Nie!
Surrender, yeah.
Kurwa!
Na mapie Veigara ikonka jest.
<laughs>
Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie. Strasznie widuje na mapie Veigara ikonka jest.
No i witamy na początku. Z rekordu na samo dno.
Fleszujemy się swą klatką, wnet ogłuszy mnie.
No i chuj!